Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4, moi drodzy. PucharŚwiataWidzów, moi drodzy, czas to no, powoli kończyć, nie? 38 konkurs przed nami, Kimisia przed Rulnikarem. No następny Krzysiek Sportowiec straci niecałe, powiedzmy, 100 punktów, więc tutaj zacięta naprawdę walka do samego końca będzie. Więc czekamy, co tu się wydarzy, moi drodzy. Dzisiaj Schweizerland K170 albo Switzerland. No więc wracamy do kamery numer 1. No i rozpoczyna oczywiście tradycyjnie Patałaszek. No i Patałaszek, spójrzmy, jak daleko frunie. Ładnie daleko. 173 metry, no ty mogły być wyższe, ale nie narzekajmy. Emo 1114 Emo, spójrzmy, co zrobi Emo, czy to będzie daleki skok Emo. No i właśnie, to jest ta trudność tej skoczni, jak widać, 147 tylko, no i za Patałaszkiem, który ma ogromną przewagę, czas na Limocego, numer 3. No i spójrzmy, jak tutaj daleko pofrunie, no nie dał rady, 151,5 i dopiero trzecia lokata, czyli ostatnia, Peter 93. My chcemy dalekich skoków, proszę państwa, więc spójrzmy, czy tutaj Peter troszkę lepiej skoczy. No lepiej, ale też ledwo wylądowany, to 162,5 metra, ale jest na drugim miejscu w tym momencie, więc to jest na pewno lepszy skok od poprzedników. No nie licząc Patałaszka. Mikołaj z numerem 5. No i Mikołaj ładnie się tu ułożył w locie. No i to był zdecydowanie lepszy skok. 166 i w tym momencie druga lokata. Plastuś. No czy Plastuś tutaj zaskoczy wszystkich dzisiaj jakimś swoim skokiem? No starał się, ale efekt widzimy, trzecie miejsce w tym momencie. Filmeczko 123. Będziemy uważnie patrzeć na wszystkich, którzy będą dzisiaj skakać, no bo to jest walka dzisiaj niesamowita. No triumf możliwe, no ale trzecie miejsce Pilmeczko na ten moment. Patałaszek cały czas prowadzi, czas na Floka z numerem 8. No naprawdę Kimisia, no drżą na pewno kolana, nogi, wszystko. No bo tak naprawdę, no tam są niewielkie straty. Teraz Flok na drugie miejsce skakuje tylko za Patałaszka. Następny to numer 9, czyli Krzaczek przed nami.
No troszkę tutaj źle pofrunął w pierwszej fazie, ale poradził sobie i to będzie druga lokata w tym momencie. Pół punkta przed Flokiem, no ale za Patałaszkiem zdecydowanie jeszcze jest. Kaku, Heku. Czy to może być jakaś skocznia właśnie dla takiego skoczka jak Kaku Heku? No nie. Też wydawał się ten skok trochę szarpnięty. No i piąte miejsce dla Kaku Heku. Czas na Dominika 1. My lubimy dalekie skoki oglądać. Czy Dominik lubi oddawać dalekie skoki na takich skoczniach? No wygląda to obiecująco i prowadzenie zdecydowane dla Dominika. 182,5 metra. No i w tym momencie nokautuje całą stawkę. Ryba. Jak widać, tu trzeba bardzo lecieć pionowo, no bo jak ktoś próbuje właśnie tak jak ryba skoczyć, położyć się na tę nartę, no to spada 161. No i ryba dopiero dziewiąty. Mocny 12. No i mocny 12, też tutaj inna parabola. No i to jest gdzieś skok koło Patałaszka na trzecie miejsce 170,5. No dwa punkty stracił jeszcze do Patałaszka. Siuda 23. My poniekąd chcemy już tak naprawdę tą najlepszą dziesiątkę zobaczyć, co tam będzie się działo, bo tam na pewno będą największe emocje dzisiaj. Tym bardziej, że skocznia jest nietuzinkowa, więc tutaj mogą wszyscy popełnić błędy. Kapigra 1, 2, 3. No i Kapigra, czy to będzie dobry skok? No właśnie nie. No i 13 lokata dla Kapigry. Przed nami Koziszek. I Koziszek to będzie naprawdę solidny chyba występ. No, bywały lepsze, w tym momencie jest siódmy. Patryk Wójtowicz. No i Patryk Wójtowicz to też powinien być dobry, daleki skok. I jest pięknie, powinny być wysokie także oceny. I Somi na drugie miejsce skakuje, niewielka strata do Dominika. Kapi Official. No na razie ta dwójka odleciała wszystkim, no może Kapi Official dołączy do nich, a może jeszcze lepiej skoczy. Raczej dołączy do nich, no bo ten skok jest na drugą lokatę ex aequo z Patrykiem Wójtowiczem. Następny na liście to już David. Oj, David to na pewno dzisiaj nie skoczy dobrze. No już wiemy to. Nie ma co dalej ciągnąć tego skoku. 19 ostatnie miejsce w tym momencie dla Davida. Igor.
No, moim zdaniem za szybko wyszedł z progu, ale to jest moje zdanie osobiste, a skacze daleko! I to będzie prowadzenie 185 metrów. Najdalej w tym momencie, no i oczywiście ten rekord do niego w tym momencie należy. Kari 44 przed nami. Oj, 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 Kari na pewno tutaj nie skoczy. Choć wyciągnął, no ale nie wylądował. 19 miejsce w tym momencie. Tylko Limotsego i Davida wyprzedza. Ochma Tokita. No i Ochma Tokita też ładnie. No i daleko przede wszystkim trzecie miejsce, nawet 20 Szwajcara się pojawiła. Brawo. Niewielkie straty przede wszystkim. No i Janek Dzbanek. No on tu na pewno dzisiaj może się nie liczyć, choć jeszcze nie skreślajmy go. To jest skok na 11 w tym momencie miejsce, no więc no ciężko będzie z tym awansem, no ale zobaczymy, co się dalej wydarzy. Klik przed nami. No szybciej wylądował, niż by się spodziewał, ale szóste miejsce to jest naprawdę solidna pozycja w tym momencie. Ozzy. Nie! I ledwo wylądował to. 11 miejsce Ozzy'ego w tym momencie. Tomasz X. Oj, tutaj widzę problemy. No właśnie. 23 miejsce Tomasza Xa, bardzo krótki skok, no ale widać było, położył się na narty, zaryzykował. No i to ryzyko nie przyniosło odpowiednich efektów dla niego. Wikto inaczej stara się polecieć. No ale brakuje nadal metrów. To jest 11 miejsce w tym momencie dla Wikto. Kubek Wiejas. Każdy wie, że Kubek potrafi lecieć właśnie w tym stylu i on to robi bardzo dobrze. Brawo! Drugie miejsce 182,5. 3 punkty za Igordem tylko. Kamil powraca. I Kamil na tej samej płaszczyźnie, powiedziałbym. I bardzo dobry skok Kamila, proszę. Drugie miejsce, 103,85 metrów, to samo dla Igorda. Gorzej oceniony o punkt, no i tym dlatego jest na drugiej pozycji. Nez. Nez 30 numerem, ale on tu chyba dzisiaj może się nie liczyć. Choć przeskoczył tą czerwoną linię, to daje w tym momencie 10. miejsce. No i prawie awans tak naprawdę. Piotr KWR.
No i Piotr KWR, no on raczej chyba nie, choć jeszcze stara się wyciągnąć ten skok, no ale nie da się. 26 dopiero miejsce. Peterson. No ta sama bajka, więc zaczyna się, zaczyna się. Ci lepsi już zaczynają popełniać błędy i Peterson jest tego znowu dowodem. Butix przed nami. Czy Butix natomiast nie popełni tej błędu? No i Butix stara się właśnie na tej samej trajektorii, co inni skakać. No i proszę, 8. miejsce ma, więc awans do drugiej serii wywalczył już. Marcinek. O Jezu, Marcinek, prawie odbiłem się tobą przed chwilą. I Marcinek to też powinien być niezły skok, choć troszkę tutaj... Bo w pewnym momencie wydawało się, że położył się na te narty, no i temu 9. miejsce tylko dla niego. Kamil Malec. No i Kamil Malec, oj, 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 panie kierowniku. Tutaj coś się wydarzyło, nie ten teges. 11. miejsce dla Kamila Malca, oczywiście awans do drugiej serii wywalczył. Kuba Bus. No i Kuba też, on, to jest jego styl latania, można powiedzieć. I proszę, odnajduje się w nim świetnie, na 8. miejsce w tym momencie skakuje, no bo tu przewagi są no bardzo małe nad sobą mają skoczkowie. Filip Kasprzyk. I Filip Kasprzyk, czy to będzie dobry skok, czy to będzie skok po awans przede wszystkim. Awans ma. No jak ktoś na tą czerwoną linię już skoczy, to wiemy na pewno, że z awansem jest 11. miejsce w tym momencie Filipa Kasprzyka. Kapu. Oj, to wyjście z progu nie było za dobre, ale proszę, jak wyciągnął to. No i miejsce 13 również melduje się w drugiej serii. Agnes. Musiałaby popracować nad presją po raz kolejny, kolejny sezon, gdzie niestety, ale no przegrywa przez psychikę ten sezon. No i teraz 16 miejsce oczywiście z awansem, ale no czy ona będzie zadowolona z tego, że to tylko jest awans? No raczej nie. Bartrzym. Oj, Bartrzym tutaj raczej marnie to widzę, ale wyciąga ten skok niesamowicie. 15 miejsce i awans do drugiej serii to jest pewne. Cydziosław z Rivi, 9. miejsce w klasyfikacji generalnej. Czyli powiedziałbym, że 10 niż 9, ale to już swoją drogą. Oj, ledwo, ledwo z tym awansem. 18 miejsce, więc no tak jak mówię, ledwo, ledwo, ale ten awans jest. Gatawa przed nami.
Ostatnie zawody były pod jego dyktando, ale ta skocznia już jest inna i tu są problemy dla Gatawy. 26. miejsce i oczekuję, co się wydarzy jeszcze. Żeluś 11 przed nami. Ostatnio nam z tą formą spadł Żeluś, ale może to jest właśnie ta skocznia, gdzie się odbuduje. Na pewno z awansem będzie i to pozycja będzie niezła, bo 12. Więc tutaj strat dużych nie ma, będzie mógł w drugiej serii zabłysnąć. Bartolini. No jeszcze emocje chyba jakieś będą pod koniec sezonu. Na pewno Bartolini będzie chciał je nam dostarczyć, bo to jest skok na 11 miejsce i oczywiście walka w drugiej serii będzie na całego. Libertarian. Libertarian, pięknie to w powietrzu wyglądało i to będzie pozycja w dziesiątce, tak jest, na szóste miejsce Libertarian, więc na razie najlepiej z dziesiątki wypada. No i Daniel Groński, no to jest już czerwony sygnał dla niego. Ostatnia szansa na to, żeby gonić. I dzisiaj ma ku temu świetną okazję i skoczył dobrze w pierwszej serii. To jest szóste miejsce dla Daniela Grońskiego, to jest świetny występ. No i przed nami jeszcze czterech, Patrix jako pierwszy. Uuu, nie, panie Patrix, tak to my skakać nie możemy, choć jeszcze nie skreślajmy go, nie. Myślałem, że jeszcze uda mu się coś tu osiągnąć, ale jednak nie. 39. miejsce Patrixa. No i znowu, kiedy wydaje się, że on może znowu tutaj zabłysnąć, to no duża skocznia go niszczy. Krzysiek Sportowiec, ta sama chyba bajka moim zdaniem, choć on jeszcze tutaj doleciał, ale chyba za mało. 34. miejsce odpada. No i zostaje Rurinkar i Kimisia i będziemy wszystko wiedzieć, jak Rurinkar się zachowa. To jest bardzo ważny skok w tym momencie. I tutaj musi naprawdę dobrze skoczyć Rurinkar, jak chce do drugiej serii awansować. To jest skok na pogranicze, 23 miejsce, więc kwalifikuje się do drugiej serii. No i zostaje tylko Kimisia. No i jest do drugiej serii, też się kwalifikuje. I to będzie 12 miejsce, więc druga seria zapowiada się bardzo ciekawie. Ale po pierwszej prowadzi Igor, przed Kamilem powraca i Kubkiem Wiejasem na miejscu czwartym Dominik 1, piąty Ochmatokita, szósty Daniel Groński, siódmy Libertarian. Na ósmym miejscu ex aequo Patryk Wójtowicz i Kapi Official, dziesiątkę zamyka w tym momencie Kuba Bus. No Kimisia jest na 12 miejscu i ma notę 130,4, a gdzie jest Rurinkar na 24 ma 118,1, więc strata dosyć pokaźna, no ale to jest duża skocznia, to się może wszystko wydarzyć. Trzy ostatnie miejsca dzisiaj z awansem to Flok, Wikto i Ozzy ostatecznie dostaje się, więc czekamy na to, co się w drugiej serii wydarzy, moi drodzy. Rozpoczynają Ozzy na miejscu 30, pierwszy skok 171,5.
A drugi jeszcze gorszy. Wylądował co prawda, ale to jest 136 metrów. No i raczej można powiedzieć, że to 30 miejsce chyba sobie zostawi. Wikto przed nami. No Wikto chyba się poprawił. 172 metry, noty mogły być wyższe, no ale jest prowadzenie w tym momencie. Zobaczymy, na ile to wystarczy, bo przed nami już Flok, który zajmował 28 miejsce. Ale Flok też tak wygląda ten skok. No właśnie, jak wygląda. I w tym momencie druga lokata dla niego, tak jest. Więc przed Ozim, no ale za Wikto, który przebił się chociaż jedno miejsce póki co. Krzaczek. Wydaje mi się, że to wyjście było spóźnione. No plus jeszcze położone na narty oznacza trzecie miejsce w tym momencie. Mocny 12 na 25 miejscu. No i mocny 12, ładnie w locie ułożony, ale chyba braknie tutaj do prowadzenia. Druga lokata dla mocnego, więc za Wikto jeszcze. No i na miejscu 25 również Nes był po pierwszej serii. No i Nes też nie wygląda za dobrze, ale też stara się wyciągnąć ten skok. Ale miejsce trzecie, więc ląduje za Wikto i za mocnym. Na przed nami Rurinkar na 24 miejscu. Bardzo ważny skok dla niego. I teraz pytanie, ile? No i właśnie, no i to jest odpowiedź na nasze pytanie. Rurinkar, siódme miejsce, w tym momencie ostatni, nawet za Ozim. No i to chyba pokazuje, że musi liczyć na to, że Kimisia też popsuje ten skok dzisiaj. Cydziosław z Rivi przed nami. No Cydziosław w pierwszej serii no nie było idealnie, ale w drugiej no jest lepiej. Jest 175 metrów, 3 metry dalej. No i w tym momencie oczywiście prowadzenie. No oczywiście strat tam dużych nie ma, no ale wielka szkoda, że w pierwszej serii nie dało się lepiej skoczyć. Agnes przed nami. Czy Agnes natomiast będzie chcieć tutaj zabłysnąć dzisiaj? No stara się i to jest lepszy skok. 180,5, wysokie oceny i w tym momencie prowadzenie z ogromną przewagą nad Cydziosławem. Patałaszek na miejscu 21. Jako pierwszy skakał na tej skoczni i o dziwo skoczył naprawdę dobrze. I dzisiaj w drugiej ponownie dobry skok. Tyle, że na drugie miejsce, no bo musi przegrywać o 2 punkty z Agnes. Bartrzym na miejscu 20. I Bartrzym też wygląda to obiecująco. No i chyba trzecie miejsce w tym momencie, dokładnie. Przed Cydziosławem musi być, no ale za dwójką Agnes i Patałaszek. Kamil Malec.
O, Kamil Malec też jemu się przyda dobry skok dzisiaj. Drugi, no i proszę! 180 metrów równe i obejmuje w tym momencie prowadzenie, no nie było innej opcji. Kapu na miejscu 18. No i Kapu też na pewno chciałby oddać długi, daleki skok. No i oddał, ale no nie na tyle, żeby być jeszcze wyżej. W tym momencie trzecie miejsce dla niego. Kliks, miejsce 17. No i Kliks, spójrzmy, jak daleko Kliksiątko nam tu skoczy. Bardzo ładnie, daleko, 180 równe metrów. No ta od Szwajcara mogła być wyższa, no ale nie jest. I tak będzie prowadził. I tak, Żeluś 11, miejsce 16. O nie, Żeluś psuje. No ale coś tam uleciał, nie będzie ostatni. 13 miejsce przed Ozim i Rurinkarem, minimum 3 punkty ma. Filip Kasprzyk. 15 miejsce Filipa Kasprzyka. No i teraz pytanie, jak w drugiej serii nam Filip Kasprzyk skoczy. Ten skok może być no nieco krótszy. Bo jest 174, no ale na czwarte miejsce w tym momencie wystarcza. I niewielka strata do Agnes, bo tylko 0,3 punktu. Bartolini, miejsce 14. On dobrze wie, że jak chce dzisiaj się liczy, no to niestety, ale trzeba tutaj odpalić rakiety, no ale tych rakiet nie ma i dopiero szósta lokata, tuż, tuż przed Patałaszkiem. Marcinek, miejsce 13. No i Marcinek, uwaga, jak daleko Marcinek nam tu odfrunie. Ładnie odfrunął, ale szkoda, że tej nie przekroczył tej linii. No i dalej Kliks na prowadzeniu, a Marcinek na drugim miejscu. Czas na Kimisie. Prowadzenia z tego nie będzie, ale jest trzecie miejsce w tym momencie, więc no punkty kolejne będą. Pytanie, jak odpowie Butix. Miejsce 11 Butixa w tym momencie i uwaga, no Butix wydaje się, że on tu tak daleko nie skoczy, ale wyciągnął ten skok ile mógł. No i skakuje na miejsce drugie, więc ledwo, ledwo i jeszcze by wygrał z Kliksem. Wkraczamy do dziesiątki. Kuba Bus rozpoczyna tą batalię. Oj, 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 to wyjście z progu. No wołało o pomstę już od razu, no i niestety spadek będzie dramatyczny. W tym momencie 14 miejsce dla niego. Patryk Wójtowicz na miejscu 8.
No i Patryk też wydaje się, że to wyjście z progu nie było idealne. No i sam w sobie skok też nie jest daleki. Dopiero 11 miejsce, więc mocny spadek naprawdę. No i dalej Klik prowadzi, on się przedostaje do tej dziesiątki. Przed nami Kapi Official. No i Kapi Official próbuje, próbuje jak najdalej, próbuje. I to jest najdłuższy skok w drugiej serii, 184 metry. I oczywiście będzie liderował samotnie w tym momencie Kapi Official. Libertarian na miejscu siódmym. No i teraz bardzo ważny skok w jego wykonaniu, a on taką klapę tu robi. Mimo wszystko wyciągnął maksymalnie i w tym momencie jest 15. Mimo wszystko to są ogromne straty dla niego. No i Daniel Groński. No o pobudkę w pierwszej serii już miał. Teraz pytanie, jak odpowie w drugiej. Na razie wygląda to kiepsko, ale wyciąga maksimum z tego. No i to będzie 14 miejsce, ledwo, ledwo, więc no to nie był jakiś super powrót Daniela Grońskiego. Ochmatokita, miejsce piąte. No jak Ochmatokita skoczy, wygląda to obiecująco na drugie chyba miejsce. Tak jest, 259,1 strata do Kapi Oficjala. Ogromna jeszcze, no. Dominik 1 na miejscu czwartym. No i Dominik pięknie ułożony w locie. To jest poezja skoku i chyba na prowadzenie. Jednak nie, ile przegrywa 0,2 punktu z Kapi Oficjalem. Ale to był piękny skok naprawdę Dominika. Kubek Wiejas na miejscu trzecim. Oj, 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 to wyjście z progu no nie było dobre. I pytanie, na ile mu ten skok wystarczy? Na miejsce dziewiąte tylko, więc no sporo przegrał. Zostało dwóch tylko. Kamil powraca. No i Kamil powraca też, popełnia, można powiedzieć, prosty błąd, ale na podium raczej wyskoczył. Trzecie miejsce w tym momencie, więc jeszcze czeka, czy to podium będzie, no bo zostaje nam jeszcze Igor. No a on prowadzi po pierwszej serii, nie zapominajmy. No i Igor stara się jak najdalej. No, lądowanie ładne, ale wystarcza to 181,5, żeby dzisiaj wygrać z Kapi Oficjalem, więc to Igor, no to 267,3. Dzisiaj wygrywa zawody przed Kapi Oficjalem na trzecim miejscu Dominik 1, na miejscu czwartym Kamil powraca, kolejny bardzo dobry występ Kamila, na miejscu piątym Ochma Tokita, szósty Kliks, siódmy Butix, ósmy Marcinek, dziewiąta Kimisia, więc liderka i dziesiątkę zamyka Kamil Malec.
Na trzech ostatnich dzisiaj miejscach Żeluś Eleven, Ozzy i Rurnikar. Spójrzmy na klasyfikację generalną. No bo tu bardzo ciekawie w tej klasyfikacji zaczyna się robić. Kimisia powiększa przewagę nad rywalami. Na dwa konkursy przed końcem. No ma tą przewagę. Ma 60 w tym momencie chyba punktów dokładnie na swojej przewadze nad drugim Rurnikarem. To jest spory zapas, trzeba sobie powiedzieć, na dwa konkursy, ale jeszcze wszystko oczywiście może się wydarzyć w dwóch ostatnich. Na miejscu trzecim jest Krzysiek Sportowiec, 797. No on stratę do Kimisi już ma poważniejszą. No to w ile w tym momencie to jest? 119 chyba punktów dokładnie, więc no jak w przyszłym konkursie nie będzie przed Kimisią, no to już on także z tego wyścigu odpadnie. Dalej na miejscu czwartym Patryk, on dzisiaj nie punktował, 789. Na miejscu piątym Daniel Groński, 788. Szósty ex aequo Bartolini z Libertarianem mają po 780. Żeluś Eleven ósmy, 757. Dziewiąty Gatawa, no ma tych punktów 742 i dziesiątkę zamyka Barczym 737 punktów. Tak to się w tym momencie prezentuje, moi drodzy. Agnes chyba w tym momencie straciła szansę, mi się wydaje, tak? Tak, Agnes, 12. Do 11 miejsca jeszcze włącznie mają szansę pokrzyżować plany Kimisi, ale reszta już się tutaj nie liczy w tej walce, więc inni już mogą sobie ze spokojem tutaj bić się o co innego. Na dole sytuacja wygląda dosyć ciekawie. Patałaszek nadal ostatni, ale 139 punktów ma. No i już to niewielkie straty ma do Emo. Może jeszcze na koniec sezonu jakimś cudem tutaj Patałaszek go przegoni. Zobaczymy. No na trzecim miejscu od końca jest Limocy. No i dalej Peter 93, Mikołaj Plastyś, Pilmeczko, Flok, Krzaczek, Kaku, Heku. Więc tak to wygląda w tym momencie na dole. No moi drodzy, dziękuję wam za uwagę w tym momencie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No oczywiście w tym tygodniu. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!